Uszanowanko, pytacie, czy Assassin's Creed Shadows to dobra giereczka. No w sumie ujdzie. Uwaga, ten materiał może zawierać spoilery. Zanim zaczniemy przechodzić do szczegółów, wyjaśnię, skąd mam taką wspaniałą miniaturę filmu. Otóż odpaliłem sobie tryb zdjęciowy, bo byłem świadkiem rzadkiego zdarzenia, jakim jest biegnące stado zajączków. Musiałem to uwiecznić. Ustawiłem sobie filtr atramentowy, no i właściwie to już tak zostało. Było tak super, że chciałem tak dograć do końca, niestety ciężko było czasami z widocznością. I w sumie tak można opisać całą giereczkę. Wygląda pięknie, miło się gierzy, ale nadchodzi jakiś błąd, który utrudnia życie. Pierwszy podstawowy błąd to stworzenie dwóch bohaterów. Nie żebym był rasistą, no może trochę jestem, ale po co ten ciemny kolor tutaj?
と約束した箱を盗鬼という
Rozumiem ból oczu społeczeństwa i też skłaniam się ku Team Azjata, połączenie samuraja i ninja, no ale to już nawet nie o to chodzi, bo i tak nigdy wszystkim nie dogodzisz. Jeden lubi grać chłopem mutantem, jeden laseczką, trzeci to najchętniej by chciał kreator postaci.
ってくれて。
Jest jak jest, wracając, wypisałem sobie minusy grania Yasuke. Numer 1, chłopiec kurna czarny. <clears throat> Numer 1. Chłopiec toporny jak cep bojowy. Halo, to jest gra o asasynach. Dzikie skakanie, dzikie węże, nadupianie, gibkie ruchy, taka sytuacja. A ten to ja nie wiem, wejść na półmetrowy kamyczek, chłop już się poci jak twój stary, gdy widzi sąsiada z nowym Passatem. Poruszanie się trwa zdecydowanie za długo. Gra wymaga od ciebie, żebyś wjechał na pełnej parówie w drzwi i wszystko rozjechał swoim bebechem, no bo próbować skradania to nie ma szans. Zanim się schyli, to już go wykrył. Płynnie przeszliśmy do punktu numer 2, czyli taranowanie. No fajnie nawet, że wjeżdżasz szczupalem w drzwi, tylko że ta funkcja ma więcej minusów niż plusów. Gdy biegasz normalnie po mieście, gdzie jest stosunkowo ciasno, albo po jaskiniach i przypadkiem niechcący zbliżysz się do jakiejś postaci lub tekstury na mniej niż pół metra, no chłop już wywala w to z bara i kończy się to na dwa sposoby. Albo wytracasz prędkość i do celu idziesz dwa razy dłużej, albo agrujesz walkę, bo właśnie wjechałeś w strażnika i rzuciło się na ciebie całe miasto. Dalej, numer 3. Chłop jest wielki jak Bela. Nie wiem, może ja jestem jakiś dziwny, ale lubię widzieć, co się dzieje naokoło, a ten ziom zasłania mi pół ekranu. I pewnie znalazłoby się więcej takich pierdół, ale przejdźmy do wisienki na torcie grania dwoma postaciami głównymi.
Wydawać by się mogło, że jak są dwie postaci, to możesz sobie wybrać jedną i ogrywać cały content.
Otóż nie.
Licząc tak na oko, stwierdzam, że przy 40% gry jesteś zmuszony do grania bamburajem. Boczne aktywności typu strzelectwo konne i nauka nowych ruchów kata to pikuś. Są pojedyncze questy, a nawet całe łańcuszki, dość ważne wybory fabularne oraz wielkie zamki do wysolowania, do których możesz podejść tylko i wyłącznie jako Yasuke. No kurde. To się wiąże z tym, że musisz rozwijać mu punkty mistrzostwa i ogarniać lepszy ekwipunek i tak dalej. Żal.pl. No dobra, ale teraz ktoś odbije piłeczkę i powie, no okej, ale skoro są dwie postaci, to pewnie jest wiele sytuacji, w których uderzasz razem, super duo, no i wiesz, i możesz się dowolnie zmieniać w trakcie bitwy. No brzmi nieźle, ale to jest tak skopane.
Otóż nie.
Jest quest, Naoe i Yasuke stoją sobie w środku zamku i masz możliwość wyboru, kim będziesz sterować. Wybierasz na przykład Naoe, walka się zaczyna, a chłop magicznie znika. No nie ma typa we wsi, wyparował, elo. Pojawia się dopiero jak skończysz walkę, jak gdyby zawsze tam był i uczestniczył w boju. XD. Nie jest to jedna sytuacja, to jest nagminne. To po co te dwie postaci było robić? Może lepiej by było, gdyby zamiast tego skupili się na jednej i, nie wiem, na jakimś dopracowywaniu kontentu, bo błędów trochę jest. I tutaj kilka przykładów z mojego grania. Klonowanie, wskrzeszanie, pełzanie. Zostawiam pole do komentarza. W większości to były śmieszki, ale czasami naprawdę irytowało mnie to, że przez błąd muszę wczytywać zapis. Dobra, dobra, dobra ludzie, bo cisnę po tym, ale to też nie jest tak, że nie ma się czym zacieszyć. Gra wygląda obłędnie. Zastanawiam się, czy to tylko ja, no bo wiecie, to kraj kwitnącej wiśni, musi być ładnie, no nie? No, ale naprawdę jest. Sama grafika, mam wrażenie, jest usprawniona względem poprzednich części. Ale Japonia, no Japonia jest taka git, że szok. Góry, pola, lasy, zamki, miasta, miasteczka, wsie i zadupia, no wszystko jest po prostu niesamowite. Klimacik 100% oddany według mnie. Muszę przyznać, że tu się postarali. I ja jako typ lubiący sobie pozwiedzać i podejść do asasynów od strony historycznej i turystycznej, wchłaniałem to wszystko jak mop psie szczyny. Nawet czasami nie odpalałem konia i leciałem z buta, żeby nacieszyć oko i sobie pozwiedzać. Trzeba w tym miejscu nadmienić o pogodzie i porach roku i dnia, bo to znaczna część gameplayu i mi się podoba. Kompletnie inaczej gra się w dzień i w nocy, i tak samo inaczej w lecie i w zimę. Na wiosnę na przykład korzystałem ze strumyków, żeby się przyczaić i podpłynąć do celu. W zimę zrzucałem sople z daszków i tym samym zwabiałem żołnierzy w zasadzkę. Trzeba było się dostosowywać do sytuacji i analizować każdy ruch, czyli to co w skradance, no bo tak chciałbym traktować asasyna, lubię. Zobaczyli twoje ślady w śniegu? No sorry, jesteś spalony. Zgasiłeś światło i pełzasz w ciemnych krzakach, nie ma opcji, żeby cię wykryli, dla mnie mega. A nie jak w pierwszych asasynach, że kucasz za murkiem, wystaje ci głowa i kosisz pół miasta zza zasłony, nie ruszając się z miejsca.
Sam wątek fabularny był ok, nie spodziewałem się czegoś innowacyjnego, ale też się nie zawiodłem. Motyw z zamaskowanymi mi się podobał. Miałem wrażenie, że każda pojedyncza historia danego typa jest oryginalna i ciekawa. Spodziewałem się gorszego chłamu, a tak jestem pozytywnie zaskoczony. W ogóle 80% gry żyłem w przekonaniu, że wiem, kto jest głównym czarnym charakterem. A nie, czekaj, wyszło niefortunnie. Kto jest głównym przeciwnikiem? No i okazało się, że nie zgadłem. Te pomniejsze grupy też mi się podobały. Piraci, przekupieni kupcy, roninowie, legendarni wojownicy itd., itd. Fajnie było ich szukać i eliminować. Co jest dla mnie problemem, to że liczyłem na bardziej rozwinięty motyw i wątek asasynów i templariuszy. No trochę tego mało, tu minusik. Może w DLC-ku będzie coś więcej. Poboczne questy też są w porządku, nie coś może co zapamiętam na lata, ale jest w porządku, nie męczyły mnie. Dialogi w sam raz, nie za krótkie i nie za długie. Ogólnie mój gameplay polegał na tym, że grałem naoe, kiedy tylko się dało i skupiałem się na skradaniu. Całość na najtrudniejszym poziomie trudności. Powiedzmy więc, że starałem się unikać walki, ale jak już się zdarzyła, to nie uciekałem, tylko lałem wszystkich po mordach. Nie ma co ukrywać, że powinno to być zrobione lepiej, bo machasz tymi sztylecikami jak powalony, krew się leje, no ale w sumie to nie wiadomo skąd. Milion niepotrzebnych animacji i kolorowych znaczników oznaczających nadchodzące uderzenie. No ale cały czas mam gdzieś z tyłu głowy, jak to kiedyś wyglądało w pierwszych częściach. Bloki na hita, bloki na hita. Także nie ma znowu takiej tragedii. W ogóle podobały mi się te wszystkie kunaje i shurikeny. Naprawdę ułatwiały walkę i tworzyły możliwości przejścia danej lokacji na więcej sposobów. No Yasuke jest trochę odklejony z damage'em, ale nie było jakoś łatwo przy dużej liczbie przeciwników. Samo to, że było sporo opcji wyboru broni, jest giciks. Łuk czy teppo i trzy melasy dla Mujiego, no i naoe z tymi swoimi kosami na smyczy, jaka to poezja była. Na plus też finishery, fajnie porobione, obcinanie głów, kosy pod żebra, te sprawy. Do drzewek się nie przyczepiam, można było równomiernie rozwijać wszystkie skille, spoko. Kryjówa, dobra, bo słyszałem, że kryjówka jest bez sensu i nie czaję dlaczego. Może to mój urok, może to Maybelline, a może to moja inżynierska dusza lubiła sobie poustawiać budyneczki, drzewka i pieseły w celu zrobienia bazy marzeń. No jeszcze żeby więcej tam się działo oprócz krótkich dialogów, to byłoby świetnie. Na koniec jeszcze ukłon w stronę modelów i skinu broni i ubioru. Na Yasuke to może mniej, ale naoe no to zmieniałem dość często, bo wybór był spory i byłem zaskoczony poziomem szczegółów. Poza tym, jeśli chciało się urozmaiceń lub ułatwień, to trzeba było wymieniać tak czy siak ze względu na bonusy w danych częściach ekwipunku.
Podsumowanie. Jak tu podsumować? Przepiękny, wciągający świat, który chce się przemierzać. Dużo questów i polowań na cele idealnych do skradankowych gameplayów. Satysfakcjonująca walka mimo niedociągnięć i błędów. Idealne umiejscowienie w historii. Jestem fanem tego okresu historii Japonii w ogóle. Mogło być więcej asasynów i templariuszy, no ale cóż. Bawiłem się świetnie i cisnę grać dalej, na pewno wymaksuję i czekam na DLC-ka, bo fabułce brakuje puenty. Nie wiem, czy to najlepszy asasyn ever, chociażby przez to, że są dwie postaci i jedna niepotrzebna, zgadnij która. No ale na pewno w czołówce. Uczciwa siódemka myślę, ale czy da się inaczej ocenić grę z tej serii? Nie jest to mistrzostwo gatunku, ale też nie totalna padaka jak jakiś Veilguard czy Avowed. I każdy asasyn miał swoje plusy i minusy w sumie. Black Flag to też mocne 7 i bawiłem się tak samo dobrze jak tu. Jeszcze mała adnotacja, no bo nie wytrzymię, no nie wytrzymię normalnie. I ogólnie to walić Ubisoft jak wszystko inne, co próbuje przepchać woke rzeczy do gierek. Niech ich ktoś tam wykupi i dalej robi jeszcze lepsze asasyny. Na przykład asasyna Polaka Husara, co wali Turasów, Rusków i Niemców na łeb, ale by był. Tyle na dziś, trzymajcie się tam w tej Polsce, cześć.